Dzień dobry, nazywam się Sławomir Szczepaniec, jestem ekspertem grupy produktów Power Solutions w firmie J M elektronik. Znajdujemy się w tej chwili na Evertiq Expo na Stadionie Narodowym w Warszawie. Chciałbym bardzo serdecznie zaprosić Państwa na wydarzenie, które nasza firma będzie przeprowadzać w czerwcu. To jest Wireless Day, czyli cykl spotkań specjalistycznych, cykl prelekcji i szkoleń, które odbędą się w czterech miastach w Polsce. To jest w Gdańsku, w Warszawie, we Wrocławiu i w Krakowie. Zapraszamy serdecznie. Ja będę jednym z prelegentów, który będzie uczył Was, w jaki sposób zasilać układy LoRaWAN oraz układy wireless wykorzystujące technologię G S M. Chciałbym opowiedzieć również Państwu o tych produktach, które znajdują się na stoisku za mną. Jesteśmy firmą dystrybucyjną, a w naszym portfolio mamy zarówno podzespoły elektroniczne, jak i komputery przemysłowe, komputery panelowe, które są eksponowane tutaj. Dodatkowo jesteśmy tak zwanym montażystą E M S, czyli na zlecenie zmontujemy każdy rodzaj układu elektronicznego w technologii T H T oraz S M D. Zapraszamy do współpracy z naszą firmą.